Gość, pan Liszcz, to posłuchajmy. Zapraszamy.
Jak widać, nie tylko do powiedzenia, ale jeszcze chcę mieć do pokazania. Dobrze. Wczoraj czytałem taki ciekawy artykuł pana doktora Krzysztofa Wojcieszka, który dotyczył tego, czym jest profilaktyka, i zastanawia się w tym artykule, dlaczego profilaktyka w zasadzie kuleje, dlaczego ci, którzy się nią zajmują, często mają wrażenie, że jakby rzucają grochem o ścianę, że nie są słuchani. I on ciekawą tezę tam, z pewną nieśmiałością o tym mówię, wyznaje, że to nie jest w cudzysłowie wina słuchaczy, tylko tego, że ci, którzy się tym zajmują, tak zwani profilaktycy, między innymi ja teraz to, to chcę robić, to nie dość, że mówią, może nieraz z przekonaniem, ale bez wewnętrznego przekonania, wynika z tego, że słuchacze nie odbierają, że oni się w istocie troszczą o słuchaczy, czy troszczą problemów, które nastręczają dzieci i młodzież, a ilością kobiet w wieku prokreacyjnym i mężczyzn w wieku prokreacyjnym, którzy korzystali z alkoholu w okolicznościach yy, związanych z prokreacją, a także z kontynuacją tego skutku, jakim jest ciąża. Czyli zwrócono uwagę na zależność między abstynencją rodziców, głównie matki. Ojcowie zostali trochę w cieniu tej sprawy, ale to jeszcze jest do nadgonienia, panowie, bądźmy czujni. Badania będą trochę dotyczyły mężczyzn. Jakie są związki między tym, czy kobieta pije, a jak rozwijają się jej dzieci? I tutaj problem zasadniczy dotknął pewnej grupy kobiet, chyba z karmieniem kojarzyło lepiej. I na przykład na oddziale ginekologii widziałem położnictwa, skrzynki z tym piwem karmi. Położne to zalecają, panowie doktorzy zalecają. Równie, lak równie laktacyjnie działa sok pomidorowy, woda mineralna. Jak to nie wyszli dzisiaj z takim przekonaniem, no to ja jej dokopię, to ja jej wygarnę, to ja jej powiem to a to. Nie róbcie tego. Jeśli ona nawet, ta mama, o której myślicie, czy sama może któraś z was, ma, ma takie myśli, że to jest coś z nią związane, z jej ciążą, czy ciążą krewnej sąsiadki, to zachowajmy na razie te wiadomości dla siebie, jeśli chodzi o przeszłość, czyli o te dzieci, co już są. Korzystajmy z wiedzy dla przyszłości, a tam, gdzie mamy takie wątpliwości,